Hej kochani, dzisiaj zapraszam Was na jedną z moich ulubionych sałatek ostatnio. W tym przepisie akurat użyliśmy steków, ale obojętnie czy macie kurczaka, czy wolicie fetę, czy inny rodzaj sera na przykład, nawet bez żadnego mięsa ani sera będzie dobra. Ale musicie spróbować właśnie taką sałatkę albo z mango, albo z truskawkami. Uwielbiam takie sałatki, uwielbiam sałatki, w których są owoce. Także serdecznie Was zapraszam. A myślę, że jeżeli Wam się spodoba taki przepis, to mogę takich przepisów przygotować więcej, bo pomysłów na sałatek u nas nie brakuje.
U nas taka sałatka z mięsem albo serem to już jest jako danie, to nie jest jako dodatek, tylko właśnie taki pełnowartościowy posiłek. No to zaczynamy. Oczywiście do wykonania Waszej sałatki możecie użyć swoich ulubionych warzyw, ulubionych dodatków. Ja Wam tylko pokazuję, w jaki sposób ja to zrobiłam u siebie. Na początek dodaję różnego rodzaju liście sałaty. Obojętnie, jaką lubicie sałatę. U mnie to akurat jest miks młodych sałat. Do tego ogórki, małe pomidorki i papryka. Obowiązkowo u mnie w każdej sałatce musi znaleźć się też awokado. Ta ilość sałatki, którą tutaj widzicie, to jest mniej więcej na 4 osoby. I teraz jakiś owoc. Jaki lubicie owoc? Ja uważam, że w ogóle mango i truskawki rewelacyjnie pasują do sałatek. Więc dzisiaj zastanawiałam się, czy dodać mango, czy truskawki. W sumie skończyło się na tym, że dodałam i mango, i truskawki. Ja bardzo lubię też w sałatkach różnego rodzaju nasiona. Więc tym razem użyłam i dyni, i słonecznika, ale lubię te nasionka takie sprażone. Takie sprażenie zajmuje około 6-7 minut, tylko nie na wysokim ogniu, żeby Wam się nie spaliły. Dzisiaj do sałatki dodaliśmy steka, ale tak jak mówiłam na początku, może to być i kurczak, może to być Wasz ulubiony ser. Ja bardzo często korzystam też z fety. Tu akurat stek był robiony na patelni i to też jest bardzo szybko do zrobienia, 2,5-3 minuty z każdej strony. I oczywiście stek jest solony dopiero na patelni.
Teraz robimy sos i do sałatek z owocami robimy troszeczkę inny sos. Tutaj widzicie, jest miód, jest limonka, może być cytryna i olej. I najlepiej, jeżeli to jest dobry olej. Tu akurat u mnie słonecznikowy i trochę oliwy. Nie lubię za bardzo do sałatek z owocami oliwy samej w sobie, bo ona nadaje taki gorzki smak, więc lepiej dać dobrej jakości olej z awokado albo olej słonecznikowy. Co do proporcji, to nigdy nie ma dokładnych proporcji, po prostu musi Wam smakować. Musi być troszeczkę słodki, troszeczkę kwaśny. Taki, wiecie, idealny dla Was. Całość na koniec posypujemy sprażonymi nasionami. Przekładamy na talerze. I już na koniec dodajemy na górę mięso lub, tak jak wspomniałam, Wasz ulubiony ser. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie oczywiście kciuka w górę. To będzie znak dla mnie, że mam robić więcej naszych ulubionych sałatek. Serdecznie Was pozdrawiam i życzę Wam wspaniałego dnia. Pa!